Piłat powiedział do Jezusa: czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem. Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Oto słowo Pańskie. Uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. I ile nas tutaj osób by nie było w Kościele, to każdy ma jakąś zupełnie inną wizję tego, co to znaczy być królem, jakim królem jest Jezus. Zupełnie inną wizję mają małe dziewczynki, które wyobrażają sobie króla, a one byłyby księżniczkami przy tym królu. A zupełnie inną wizję ma ktoś, kto chce osiągnąć władzę, kto chce rządzić. Dlatego właściwie pierwszy raz Pan Jezus tak otwarcie mówi: jestem królem, przed namiestnikiem cesarskim. Tak, jestem królem. W ogóle ta idea królowania tak naprawdę wcale nie pochodzi od Boga.
Jak popatrzymy na historię narodu wybranego, to pamiętamy, Izraelici, Żydzi zostali wyprowadzeni przez Mojżesza z Egiptu, z niewoli egipskiej. Przez 40 lat przebywali na pustyni i taką okrężną drogą dochodzą do ziemi obiecanej. Już po śmierci Mojżesza przekraczają Jordan pod wodzą Jozuego. Zdobywają, zajmują tę ziemię. I następuje taki okres ponad 200 lat, który jest szczegółowiej opisany w Księdze Sędziów. To jest taki okres, w którym ich królem, ich władcą jest Bóg. Natomiast jeżeli pojawiają się jakieś problemy, to Bóg wzbudza takiego charyzmatycznego przywódcę, jak Jefte na przykład, albo Samson, który organizuje naród i wyzwala, jeżeli są jakieś problemy. Ale mija ten czas i w pewnym momencie już w pierwszej księdze Samuela, Samuel jest takim ostatnim sędzią, a równocześnie prorokiem i ludzie przychodzą do Samuela i mówią: chcemy być tacy jak inne narody. Nie chcemy być tacy jak do tej pory. Chcemy być tacy jak inne narody. Ustanów nam króla. I Samuel się sprzeciwia, a potem objawia mu się Bóg i mówi: ustanów im króla, bo to nie ciebie odrzucają, tylko mnie. Chcą mieć króla, to zobaczą, co to znaczy mieć króla. I mamy tę historię, że najpierw jest królem Saul, który stosunkowo szybko zostaje przez Boga odrzucony, bo nie jest wierny. A potem jest ten idealny, wzorcowy król Dawid, który tworzy potęgę tego państwa. Ale to nie jest taki święty, jakbyśmy my sobie wyobrażali kogoś świętego, bezgrzesznego. To jest święty, który jest po uszy zanurzony w grzechach, aż do śmierci. A jednak Pan Bóg go wybiera. Potem zostaje król, którego znamy jako mądrego króla, wyjątkowo mądrego króla Salomona, który jak został królem, syn Dawida, jak został królem, to prosił Pana Boga o mądrość, ale potem jego liczne żony odwróciły jego serce od Boga i oprócz tego, że zbudował wspaniałą świątynię dla Boga, To zbudował też świątynię dla pogan, dla swoich żon, żeby mogły świątynię pogańską, żeby tam mogły czcić swoich bogów. W Jerozolimie to zrobił. A kiedy Salomon umiera, to dobrze rozwijające się państwo rozpada się na dwa państwa, północne i południowe. I wtedy pojawiają się powoli takie idee, patrząc na to, jacy królowie rządzą w jednym i w drugim kraju, tam rzadko się zdarza, żeby ktoś był królem dobrym. Można na palcach jednej ręki policzyć takich królów. To wtedy się pojawia ta idea, że kiedyś przyjdzie taki król, prawdziwy władca. O takiej idei słyszymy między innymi tutaj w tej księdze proroka Daniela w pierwszym czytaniu. Znowu prorok Daniel, księga powstała późno, została spisana późno, ale zbiera różnego rodzaju idee z wielu lat. I to jest taka wizja Daniela. Daniel mówi, że w pierwszym roku panowania króla Dariusza leżał na łożu i miał wizję, miał sny i nie mógł zrozumieć tych snów. I najpierw ta pierwsza wizja to jest wizja jakichś straszliwych zwierząt, potężnych zwierząt, potężnych bestii. Jedna, która jest podobna do lwa, druga podobna do niedźwiedzia, trzecia podobna do pantery, czwarta podobna, właściwie nie wiadomo do czego podobna, bo była najstraszniejsza i najokrutniejsza. A po tych bestiach pojawia się to dzisiejsze czytanie. A potem zobaczyłem i oprócz tych, po pokonaniu tych bestii pojawia się na obłokach jakby Syn Człowieczy, który otrzymuje panowanie prawdziwe. Te wszystkie bestie symbolizowały po kolei najpierw królestwo Asyrii, potem królestwo Babilonii, potem kraj Medów i Persów, a ta ostatnia, czwarta bestia symbolizowała Greków, Aleksandra Wielkiego i potem Antiocha Epifanesa. Ale Daniel mówi, ale przychodzi taki król zupełnie inny, nie taki jak tamci byli, tacy groźni, straszliwi, przerażający, niszczący innych, ale przychodzi król jakby syn człowieczy, jakby dosłownie syn Adama, po hebrajsku, syn Adama, jakby syn człowieczy i on otrzymuje od Boga panowanie, które nigdy nie ulegnie zagładzie.
I to jest to zapowiedź tego prawdziwego Mesjasza, który przyjdzie z prawdziwym królestwem. Zresztą Pan Jezus, kiedy się go pytają uczniowie o różne rzeczy i kiedy mówi o królestwie, to mówi: nie tak będzie między wami, jak jest wśród współczesnych im. Wielcy tego świata, jak rządzą, to pokazują swoją władzę. A wy, jeżeli chcecie być królami, jeżeli chcecie rządzić, chcecie być najważniejsi, to bądźcie sługami, bądźcie niewolnikami wszystkich. Zupełnie inny sposób panowania. Absolutnie inny. I na tym tle czytamy Ewangelię, kiedy Pan Jezus staje przed Piłatem. Piłat, który stara się być sprawiedliwym władcą, bo jest reprezentantem prawa rzymskiego. Dlatego dokonuje przesłuchania, pyta się, o co chodzi. I tutaj mamy ten naród, który tak długo oczekiwał na przyjście tego prawdziwego króla, prawdziwego Mesjasza. Się okazuje, że jak sam mówi Piłat, ja nie jestem Żydem, to naród twój i arcykapłani, czyli ci, którzy byli przygotowywani na przyjście Mesjasza i ci, którzy najlepiej mogli to zrozumieć, arcykapłani. Oni wydali mi ciebie, tam nawet jest słowo wydali, dokładnie to samo słowo, które jest użyte wtedy, kiedy Judasz wydaje Pana Jezusa. Zdradzili cię. Oni wydali cię. Co uczyniłeś? I wtedy Pan Jezus mówi: królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było stąd, to moi słudzy biliby się o mnie. To jest niesamowicie ważne zdanie, bo my nieustannie wierzymy, że Kościół jest od tego, żeby się bić. Są osoby, które się nawet spowiadają z tego, że nie walczyły, nie broniły Pana Boga w jakichś tam dyskusjach, ale Pan Jezus mówi, gdyby królestwo moje było z tego świata, to moi słudzy by się bili, ale moje królestwo nie jest z tego świata. To znaczy, że wszyscy, którzy stają do walki i mówią, że idziemy walczyć w imię Pana Boga, przez całą historię, to żaden z nich nie reprezentował Królestwa Chrystusa, bo to królestwo nie jest takie. To królestwo jest zupełnie inne. Dlatego Pan Jezus mówi: ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie.
Po co się urodził? Moglibyśmy sobie zadać pytanie, bo w momencie, kiedy każdy z nas otrzymał chrzest, dostaliśmy jakby zalążek, żeby w nas narodził się Chrystus. To znaczy my też jesteśmy po to urodzeni. Po co się urodziłem? To jest ważne pytanie. Wielu ludzi żyje tak, jakby nie wiadomo było, że jakby się pojawili na ziemi przypadkiem. Nikt tutaj, absolutnie nikt nie pojawił się na ziemi przypadkiem. Wszyscy jesteśmy tutaj na ziemi dlatego, że Pan Bóg nas chciał, bo miał wobec nas plany swoje. I wszyscy zostaliśmy ochrzczeni, którzy tutaj jesteśmy. A jeżeli zostaliśmy ochrzczeni, to znaczy, że ten Chrystus ma się w nas objawić. Jaki Chrystus? Ten, który daje świadectwo prawdzie. I czytamy drugie czytanie Apokalipsa. Znowu przypominam, Księga Pocieszenia. I tutaj na samym początku, bo to jest pierwszy rozdział Apokalipsy, Jan mówi, Jezus Chrystus jest świadkiem wiernym. On mówi, przyszedł, żeby dać świadectwo, dlatego jest świadkiem wiernym, pierworodnym wśród umarłych i władcą królów ziemi. On, który został odrzucony przez cały świat, jest władcą królów ziemi. A potem mówi, ten, który nas miłuje i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów i uczynił nas królestwem, kapłanami dla Boga. Po pierwsze nas miłuje. To jest ta prawda, z którą przyszedł Jezus na ziemię. Cała historia narodu wybranego zapisana w Biblii, cała historia Kościoła to jest nieustanne wołanie Pana Boga, żeby ludzie uwierzyli w to, że Bóg kocha człowieka, który nas umiłował, który nas miłuje, do tego stopnia, że przez krew swoją uwolnił nas od konsekwencji grzechu. Już pierwszy rozdział Księgi Rodzaju mówi, że zapłatą za grzech jest śmierć. A nie ma wśród nas kogokolwiek, kto by nie zgrzeszył, to znaczy, że wszyscy zasługujemy na śmierć. A Jezus nas uwolnił, bo nas miłuje. I uwolnił nie tylko nas, ale też wszystkich innych. Jesteśmy powołani do tego, po to się urodziliśmy, żeby to przekazać światu. Uczynił nas królestwem i kapłanami. I to królestwo Chrystusa i to kapłaństwo Chrystusa, które każdy z nas też nosi.
Król, który panuje najpierw nad sobą po to, żeby móc kochać, a kapłan, który składa ofiarę, bo kapłan zawsze składa ofiarę, ale Jezus złożył ofiarę z własnej krwi i kapłan, którego nosimy w sobie, który naśladuje Jezusa, jest tym, który składa ofiarę z siebie, nie z innych, nie walczy z innymi, tylko składa ofiarę z siebie. To jest zapowiedź, to jest to, co mówi Pan Jezus do Piłata. Wydawałoby się, że to Piłat w tym momencie rządzi, a to Pan Jezus w tym momencie jest. Cała ta scena jest prowadzona przez Chrystusa. Chrystus zostaje ogłoszony tutaj królem, ale to jest król, który nie jest królem siły, tych wszystkich sił, które były tam opisane w księdze Daniela, co mówiłem na początku, tylko to jest król, który jest królem miłości. To jest król, który włada sercami, dotyka serca i pociąga do siebie serca. Każdy z nas staje się, jest ukochany, a potem dlatego idzie za Bogiem, bo uwierzył miłości. To mówi słowo. Uwierzyliśmy miłości, jaką Bóg ma ku nam. Tego to ciągle musimy powtarzać, ciągle musimy sobie przypominać, bo nam się często wydaje, że musimy walczyć. Dlatego stawiamy sobie tego, jest cały ruch ludzi, którzy sobie stawiają tego Chrystusa Króla, który w jakichś bizantyjskich szatach, w potrójnej koronie jest absolutnie niedostępny. Pan Jezus absolutnie nie tak się objawia. Pan Jezus objawia się jako ten król, który nie walczy. Gdyby moje królestwo było z tego świata, to słudzy moi by się bili, a moi słudzy się nie biją o mnie, bo nie muszą. Bo tym, co pociąga ludzi, jest miłość, z którą przychodzę. Ja się na to narodziłem, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Potrzebujemy sobie sami zadać pytanie, po co ja się narodziłem? Czy rzeczywiście wchodzę w to królowanie Chrystusa? Amen.